W moim życiu przeczytałem dwie książki.
Doprawdy? Co to było? Poczytaj mi, mamo?
Jedna z nich to Ojciec Chrzestny.
Cześć, Patryk Sadowski z tej strony. W tym materiale pokażę Ci, jak dodać i udźwiękowić swój film. Dostałem takie zapytanie dla, że tak powiem, do mnie kierowane oczywiście, jak dodać dźwięk w Shotcucie. Pokażę to oczywiście, bo są osoby, które jeszcze nie mają tego doświadczenia i tej wiedzy, więc jak najbardziej służę pomocą, a jeśli ten materiał przysłuży się większej ilości ludzi, to tym bardziej fajnie i będę bardzo wtedy wdzięczny za komentarze i łapkę w górę za ten materiał. A nawet jeśli to potrafisz, będę też wdzięczny, bo jakikolwiek komentarz z hashtagiem wsparcie czy cokolwiek innego będzie mi bardzo miło. Także przejdźmy do rzeczy. No chcemy udźwiękowić nasz film, materiał. Mamy to jakieś przykładowe tutaj na tapecie widoczne. Powiedzmy tutaj scenę filmową.
Jedna z nich to dwie książki.
Teraz przewiniemy.
Doprawdy? Co to było? Poczytaj mi, mamo?
No i teraz mamy fajny moment, aby wrzucić tutaj jakieś udźwiękowienie. I teraz tak. Powiedzmy, dzielimy teraz ten materiał. Dodajemy tutaj teraz tak, bardzo ważne, dodaj ścieżkę audio. I tutaj mamy ścieżkę tylko pod audio. Mam tutaj fajną melodię, która by bardzo fajnie odpowiadała do tego momentu. No bo tutaj kwestia była zadanie pytanie i takie też fajnie mieć wyobrażenie, jak to ma wyglądać, bo w momencie, kiedy narzucamy na siłę jakiś dźwięk, to nie do końca może pokazać, ale tutaj mamy taki dźwięk znany. Ok, i tyle nam wystarczy. Sobie nadmiar usuniemy. I teraz w te miejsce wrzucimy sobie jakieś wideo, albo dwa, po to, aby podkreślić napięcie tej sytuacji, którą tworzymy na materiale, nie? I teraz tak, mamy tutaj jeden z obrazków, który chciałbym tutaj dodać. I tutaj sobie to skrócimy. I tak, mamy dwa materiały filmowe, które na siebie, że tak powiem, nachodzą. Możemy zrobić to też w dwojaki sposób, zrobić tak zwane płynne przejście, czyli ten materiał tutaj leci, leci, leci i przechodzi w ogień. I teraz problem z udźwiękowieniem może być, jeśli chodzi o ogień. Przykład ognia może nie jest szczególnie hałaśliwy, ale w momencie, kiedy masz, powiedzmy tutaj, pod ścieżką to, co mówisz, powiedzmy, jak ja teraz nagrywam, coś mówię i sobie w tle dodam jakąś tam melodię postprodukcji, to nie mogę doprowadzić do takiej sytuacji, że ten dźwięk tutaj będzie dużo bardziej podbity niż to, co mówię. Powiedzmy tutaj, jak najeżdżam na ten materiał, to popatrząc tutaj po barach samych, można widzieć, że to jest na minus 15, a ten jest minus 25 i podbicie jest dużo, dużo, że tak powiem, większe. Pokażę na chwilę tak jak na OBS-ie to mnie wygląda. I tu jak mam podbicia, to mam na minus 15 i 20. I czasami jest tak, że ten dźwięk dodany może nas przegłuszyć i wtedy z pomocą przychodzi takie coś jak filtry, czyli zaznaczamy sobie tutaj bar, który chcemy dodać filtr. Dajemy filtry, dajemy sobie plusik. Przeważnie jest faworyt Grain Audio Volume, ale też dajemy na przykład inaczej, jeśli nie możesz znaleźć, to czyli dźwięk. Często jest to właśnie z gwiazdką, zaznaczam tą gwiazdkę, możemy sobie dodać albo odjąć, więc jeśli coś używamy często, dodajemy sobie tutaj do tego faworytę i nie musimy tu przeklikiwać, ale dajmy tutaj, dajemy Grain Volume. I teraz co się stanie? Ja standardowo używam albo 30, albo 25 decybeli. I teraz przesłuchaj, jaka jest teraz różnica. Ok. I teraz całkowicie filtr wyłączymy. To głośność jest niesamowicie, że tak powiem, odrębna. I tego ognia prawie nie słychać, nie? Więc zrobimy sobie z tym i powiedzmy dajmy jednak minus 17 w tym przypadku, bo to akurat nie odbywa się dialog. I mamy ogień i powiedzmy tutaj łączymy sobie z płynnym przejściem dalej.
Jedna z nich to...
I powiedzmy kończymy materiał, dajemy render i tyle. Więc dodając dźwięk, fajnie, bo też te dźwięki możesz nachodzić tak samo jak ścieżki wideo na siebie. I trzeba pamiętać, że warto zrobić sobie filtr. Jeśli tutaj ten dźwięk powiedzmy skopiuję i chcę sobie go tutaj wkleić ponownie. On jest w tej chwili z filtrem, ale jeśli dodajesz go na przykład z paska bezpośrednio i on jeszcze nie ma filtrów, powiedzmy tutaj masz minus 25 decybeli, a tu nie masz nic. I zdecydujesz się na te przesunięcie takie, to tutaj jest ta głośność większa. Przed takim połączeniem, jak teraz zrobiłem, warto jest najpierw dodać filtr, ustawić odpowiednią głośność, dopiero je połączyć, scalić, no bo wtedy będziesz miał ciszę, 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 tak jak tu kursorem jadę i nagle bum, wywalenie dźwięku, bo tutaj zapomniało się dodać tego filtra, a później tutaj dalej już wyciszone, o kurczę, dodaję w trakcie. Więc pamiętaj, to jest ważne, bo możesz sobie zepsuć materiał troszeczkę i będziesz musiał wracać do renderu. A jeśli nie zapiszesz projektu, no to może być nawet kłopotliwy temat, bo będziesz musiał zrobić wszystko prawie od nowa, bo te podbicie może naprawdę zaszkodzić, że tak powiem, na uszy, że tak powiem, twojemu odbiorcy.
No i w zasadzie już to jest wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał pomógł. Przypominam o zaangażowaniu, to dla mnie bardzo dużo znaczy i jest mi bardzo miło. Prowadzę też inny kanał YouTube'owy, to jest podcast. Jak zarabiałem w internecie odmienia życie, byłoby fajnie i też tam zajrzał, zajrzała, czy to jest dla ciebie coś fajnego, tam też jakiś komentarz, byłoby mi bardzo miło, byłbym niezmiernie wdzięczny. To tyle ode mnie, pozdrawiam cię serdecznie, cześć!